Witajcie motoświruski w kolejnym odcinku Samochodowej Kosmetyczki. Nie, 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 to nie jest pomyłka. Oczywiście jest niedziela, jest godzina 18 i przy okazji premiery Touch Me Baby, który właśnie jest tutaj obok mnie, wpadłem na pomysł, że w sumie mogę to troszeczkę rozgraniczyć, czyli czwartki mogę zostawić na patenty, czyli jak sobie radzić, za jaką pomocą, pomocą jakich narzędzi i mogę samochód rozłożyć na czynniki pierwsze i po prostu pokazać Wam, jak dane rzeczy się czyści, tak żebyście mieli wiedzę. A w niedzielę możemy tak na spokojnie niedzielny wieczór możemy poświęcić na to, żebyśmy porozmawiali troszeczkę właśnie o kosmetykach i o narzędziach. O tym, co tak naprawdę sprawia, że nasze samochody są czystsze, lepsze, piękniejsze i że cieszą nasze oko albo oczy też przechodniów, albo też innych ludzi, innych istot, które są na ziemi i tak dalej, i tak dalej. No bo wiecie, jak wyczyścicie samochód, to zazwyczaj muszki się lepiej lepią. W niedzielę skupimy się na produktach i na narzędziach, czyli będę tu opowiadał, a że mam tutaj masę, masę, masę produktów, to tak właśnie mogę krok po kroku sukcesywnie się o nich wypowiadać, bo jakby korzystam z nich na co dzień, korzystają też inni ludzie i też opinie tych innych osób będę starał się jakby zdobywać, przyswajać. Na własnej skórze też doświadczam wielu produktów, więc wiem, co się z nimi robi, jak się powinno z nimi obchodzić i dla kogo one są tak naprawdę dobre. A w dzisiejszym odcinku chciałbym po prostu przedstawić Wam kogoś albo coś, co już tak naprawdę miało swoją premierę 2 tygodnie temu i o co tak naprawdę wiele osób pyta. Czyli dzisiaj skupimy się na moim autorskim produkcie, jakim jest Touch Me Baby, czyli Quick Detailer od Samochodowej Kosmetyczki. Ci, co oglądali 2 tygodnie temu odcinek, wiedzą, jakie on ma właściwości, że nadaje hydrofobowość, połysk, podbija kolor, nadaje takiej delikatnej głębi, że jest biodegradowalny, że butelkę możecie sobie zostawić, bo ona się tutaj odkręca, możecie tutaj sobie cokolwiek wlać z powrotem i możecie korzystać z tej butelki, aby mniej plastiku było po prostu w obiegu. Więc pokażę Wam na tym samochodzie, który tak naprawdę nie ma nic na sobie, żadnego wosku i tak dalej, i tak dalej. Jak tak naprawdę działa ten Quick Detailer? Czy nada hydrofobowość, czy może jeszcze, nie wiem, jakieś rysy przyciemni? Jak woda będzie się zachowywać na zwykłym, zwykłym lakierze, bez żadnego wosku, tylko za pomocą tego Quick Detailera.
Tak jak widzicie, mamy tutaj pacjenta, który nie jest kompletnie niczym zabezpieczony. Teraz odkręcam mój odpryskiwacz i zaraz polejemy go czystą wodą, żeby Wam to po prostu udowodnić. A więc sprawdźcie. Jak widzicie, samochód kompletnie niczym nie jest zabezpieczony. Teraz przetrę go do sucha i zaraz zobaczymy, jak po spryskaniu Quick Detailerem połowa maski zacznie się zachowywać. Dobrze, maskę mamy wysuszoną. Nasze piękne kalifornijskie słońce nam tu pięknie dopala tą maskę, więc biorę Touch Me Baby. Proszę, trzymam go właśnie w ręce. Przed użyciem wiadomo, wstrząśniemy delikatnie, tak jak ja to robię teraz. I ja tu zasłonię, pozwolicie, bo tak wieje jeszcze dzisiaj. Zasłonię, spryskam sobie delikatnie maskę 3 razy. Przetrę ją do połowy tylko. Ok. Wytrę do sucha. Obracam ściereczkę. Pyk. I zaraz sprawdzimy, czy sam Quick Detailer jest na tyle hydrofobowy, że po prostu będzie kropelkowało. A więc sprawdźmy sobie teraz maskę. Tam, gdzie był Quick Detailer i tam, gdzie nie było. Widzicie różnicę? Mam nadzieję, że to dobrze widać, jak woda z połowy, gdzie jest Quick Detailer, szybko ucieka, a z połowy, gdzie tego Quick Detailera nie ma, no po prostu spływa wolno. A zaraz jeszcze Wam pokażę z bliska, czy tak naprawdę ten Quick Detailer zlikwidował jakiekolwiek zarysowania. A to też jest ciekawa propozycja. Latarka w dłoń i sprawdzamy, jak mocno porysowany jest ten lakier. Tutaj mamy połowę, widzicie, tutaj jest znaczek, żeby nie było, że sobie gdzieś tutaj majstruję. Kto zna Peugeota 206, ten wie, że tutaj ma wloty powietrza, więc sprawdzamy. Zobaczcie, jak mocno porysowany jest ten lakier. Tutaj na części, gdzie nie było polerowane, gdzie nie było pryskane Quick Detailerem, jest całkiem porysowane, ale przejdźmy teraz na stronę, gdzie już było Quick Detailerem troszeczkę pryskane i tych rys też jest dosyć sporo, ale śmiem twierdzić, jak tak teraz na to pierwszy raz patrzę i muszę Wam się przyznać, że pierwszy raz, to jest tych rys, no może ciut mniej, nie tak znacząco mniej, ale myślę, że tak no z 10%, z 10% może jest, ale pewnie ktoś zaraz powie, że oczywiście nie, że jest tak samo i tak dalej, ale Quick Detailer też nie ma za zadania, nie wiem, jakby usuwać tych zarysowań. On ma za zadanie po prostu Wam ładnie podkreślić kolor, ładnie podbić to, co nałożyliście, czyli wosk, a nie jest od tego, żeby po prostu, nie wiem, maskować Wam zarysowania. Widzieliście, jak zachowuje się woda, jeżeli na masce nic nie ma. Po prostu tworzy się tafla i ta woda po prostu powoli spływa i to nie wygląda w ogóle ani efektywnie, ani efektownie, ani w ogóle nie wzbudza żadnego poczucia, że na tym samochodzie cokolwiek jest. Po prostu jak ktoś będzie przechodził obok tego samochodu i będzie na nim woda, to stwierdzi, a nic na nim nie ma. Ale widzieliście, jak po spryskaniu połowy maski Touch Me Baby zaczęła się ta woda zachowywać. Nie jest to może hydrofobowość na miarę, nie wiem, ceramik i tak dalej, i tak dalej. Ale też nie o to w tym chodzi. To jest produkt za jedyne 29 zł, więc nie oczekujmy też cudów. Więc zobaczycie, widzieliście. No i możecie sobie cofnąć, więc możecie to jeszcze raz zobaczyć. Jak zachowuje się połowa maski, kiedy Quick Detailer jest położony, a jak połowa maski, kiedy ten Quick Detailer po prostu nie jest. Ta woda lepiej spływa, ta połowa tego lakieru lepiej się błyszczy. Może być ciut mniej zarysowań, ale Quick Detailer też nie służy do tego, żeby maskować Wam rysy. Tylko po to, żeby właśnie podbić ten wosk, nadać jeszcze tego większego połysku, żeby dbać między myciami o ten Wasz samochód, no i żeby cieszył Wasze oko na dłużej i na co dzień, i żeby było piękniej i lepiej. Więc to taka krótka zajawka a propos tego produktu. Myślę, że o to właśnie w sumie w Quick Detailerze chodzi, żeby podbił troszeczkę kolor, nadał tej hydrofobowości, żeby też przyjemnie pachniał, tak jak ten, jak już niektórzy wiedzą, jest o zapachu Dior Sauvage, czyli jest to produkt perfumowany, nie tam żadne truskawki, poziomki, czekoladki i inne bombonierki, tylko jest po prostu naprawdę zapach, jest naprawdę luksusowy, tak samo jak ten produkt, jestem z niego bardzo dumny, więc jeżeli ktoś chce nabyć ten produkt, mi będzie bardzo miło, bo jakby nie będę ukrywał, że tym produktem też wspieracie troszeczkę kanał, bo jakby chcę tutaj więcej, więcej rzeczy kupować, więcej kosmetyków, więcej sprzętów, tak żebym mógł to dla Was też testować. Jeżeli ktoś jeszcze dotrwał do tego momentu, chociaż ten odcinek nie jest jakiś super długi, to niech wie, że po prostu nie zrezygnuje i nie chce rezygnować jakby z testowania i pokazywania Wam różnych produktów, różnych firm, różnych marek, z różnej półki cenowej i tak dalej, i tak dalej. Bo jakby po to powstał ten kanał między innymi, żeby nie dość, że pokazywać Wam patenty, to żeby Wam pokazywać też różne, różne specyfiki, bo jakby ja Was nie nakłaniam, żebyście kupowali ten oto Quick Detailer, bo może komuś po prostu, nie wiem, nie pasować cena, nie pasować zapach, nie podobać się to, że jest na przykład hydrofobowość, nie podobać się to, że nie wiem, podbija kolor i tak dalej, i tak dalej. Dla kogoś może to być po prostu no po prostu niewartościowy produkt i musi sobie kupić lepszy, gorszy, nieważne. Nieważne, kto chce, to ja zapraszam, link jest poniżej, ale nigdy, nigdy nie zrezygnuję z testowania produktów i jestem wdzięczny, że dwóch producentów już mi zaufało i wysłało swoje produkty, bo była to firma ProStaff i teraz jest to firma Turtle Wax i z Turtle Waxem dłużej się bawię, dlatego że no po prostu jest tych produktów dużo i zachowują się dość specyficznie, więc muszę je naprawdę poznać, żeby naprawdę przekazać Wam opinię. A do ProStaffu myślę, że jeszcze kiedyś wrócę. Jeżeli Wam się podobało, to pamiętajcie o łapeczce w górę bądź łapeczce w dół. Tutaj też Wam się pojawia subskrypcja, pamiętajcie, żeby ją nacisnąć i wspieracie tym samym kanał. Możecie napisać komentarz, co sądzicie w ogóle o tej serii, czy taka seria jest fajna, czy nie fajna. Może ktoś już nabył Quick Detailer, może pod linkiem, znaczy w komentarzach pod tym filmikiem napisać, czy ten produkt jest fajny, czy nie fajny. To też pomoże jakby mi i osobom, które chciałyby ten produkt zakupić, w tym, żeby podjęły po prostu świadomą i racjonalną decyzję. Tutaj też macie Instagrama, gdzie ostatnio wrzucam bardzo, bardzo dużo zdjęć, praktycznie codziennie, co tutaj się dzieje, co tutaj robię, więc myślę, że warto śledzić, obserwować, wspierać, subskrybować, dawać łapeczki w górę. Jeżeli się nie podoba, to w dół. Pamiętajcie, że ja Was do niczego nie zmuszam. Już nie przedłużam, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!